Niewątpliwie wszyscy obserwatorzy, komentatorzy życia publicznego dostrzegają, że tak fatalnego okresu ta władza jeszcze nie miała. Praktycznie wszystkie błędy, zaniechania, afery, najpoważniejsze niedociągnięcia ze strony obecnej władzy doprowadziły do kumulacji wielu problemów, które niestety w większości są przerzucane na Polaków, na obywateli. I tak wystarczy powiedzieć jako pierwszy przykład Nowy Ład, czyli program, który miał okazać się największą, najskuteczniejszą, najlepszą rewolucją podatkową od trzydziestu lat, a okazał się w zasadzie największym chaosem podatkowym i finansowym od trzydziestu lat. Przedstawiony, przegłosowany dopiero w październiku, podpisany przez prezydenta dopiero w listopadzie, wprowadził całkowity brak wiedzy, całkowite pomylenie wszystkich dotychczasowych przepisów, jakie funkcjonowały, co odbiło się w dużej mierze na przedsiębiorcach prywatnych, ale także w dużej mierze, o czym świadczą niższe wynagrodzenia nauczycieli, służb mundurowych, pielęgniarek, na administracji państwowej, na administracji skarbowej, na urzędach skarbowych, na Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Okazało się, że to urzędnicy nie mają wiedzy, nie mają pojęcia, w jaki sposób w tych zmianach, które wprowadził rząd Prawa i Sprawiedliwości, mogą się odnaleźć. A minister Henryk Kowalczyk dla przykładu mówi, iż skoro zostało to przegłosowane w październiku, to było wystarczająco dużo czasu, żeby się z tymi zmianami zapoznać, co jest oczywiście nieprawną, nieprawdą i całkowitym oderwaniem od rzeczywistości ze strony przedstawicieli rządu. Druga sprawa, rekordowa inflacja, coś co uderzyło w Polaków już w tamtym roku, ale teraz w styczniu, zwłaszcza jeśli chodzi o ceny gazu, o ceny prądu, o ceny żywności, uderza ze zdwojoną siłą. Bankrutują przedsiębiorstwa, bankrutują firmy, piekarnie, małe rodzinne biznesy, które nie są w stanie poradzić sobie z tymi nowymi opłatami, wyrównaniami, które do nich przychodzą za prąd, za gaz, które przychodzą także w cenach paliwa. To jest coś, przed czym Konfederacja apelowała już rok temu. Mówiliśmy, że szaleńczy dodruk pieniądza, wpuszczenie przez w okresie marzec dwa tysiące dwudziestego, marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego do obiegu ponad dwieście dwadzieścia miliardów złotych pustego pieniądza w tak zwanych tarczach antykryzysowych, które okazały się betonowymi tarczami antykryzysowymi, doprowadzi do takiej sytuacji. Do tego czterdzieści siedem podwyżek podatków, bezprawny lockdown i uległość polityki e, rządu, polityki Mateusza Morawieckiego w Brukseli doprowadziły właśnie do tego, e, co mamy obecnie, do inflacji, jakiej jeszcze e, od wielu, wielu lat nie było, a mimo to szef N B P, pan Glapiński, w listopadzie mówił, że Polska to jest cud gospodarczy.
Kolejny przykład całkowitego oderwania od rzeczywistości. Segregacja sanitarna, trzeci przykład, czyli coś, co rząd próbuje wprowadzić, bo już jest punktowo ta segregacja w Polsce funkcjonuje, ale coś, co rząd teraz próbuje wprowadzić ustawą, tak zwaną ustawą Hoca, ustawą niezgodną z konstytucją, ustawą, która łamie prawa obywatelskie. Ta władza nie ma żadnego pomysłu na to, jak prowadzić spójną politykę walki z COVID dziewiętnaście, dlatego kieruje się w stronę bezprawia, dlatego to bezprawie wspiera, dlatego to bezprawie jest wspierane także przez wszystkie partie sejmowe poza Konfederacją. I zapaść systemu ochrony zdrowia, a także kryzys w edukacji. Dwa, dwie płaszczyzny bardzo istotne dla funkcjonowania społeczeństwa, które w przeciągu ostatniego roku całkowicie skapitulowały. Jeśli chodzi o ochronę zdrowia, sto pięćdziesiąt tysięcy nadmiarowych zgonów, dlatego że władza zdecydowała się pozamykać szpitale, pozamykać, pozamykać opiekę zdrowotną, przenieść ją na tak zwane teleporady i leczyć tylko jedną, jedyną chorobę, jaka istnieje, czyli COVID dziewiętnaście, ignorując fakt, że ludzie czekają miesiącami, latami w kolejkach do lekarzy specjalistów i nie doczekali się tych wizyt. Niestety się nie doczekali. sto pięćdziesiąt tysięcy nadmiarowych zgonów, największa ilość zgonów od drugiej wojny światowej, a kryzys w edukacji, kryzys w edukacji z powodu lockdownów, czyli przeniesienia uczniów na edukację zdalną, doprowadził do tego, iż wzrosła znacząco liczba problemów psychicznych wśród dzieci, wśród młodzieży, prób samobójczych, roz, rozbicia więzi, więzi przyjacielskich, koleżeńskich i znaczącego spadku poziomu edukacji. Niestety te dwie bardzo istotne płaszczyzny życia społecznego, czyli ochrona zdrowia i edukacja, zostały zniszczone nie przez COVID, ale przez idiotyczną politykę tej władzy. Kolejne przykłady przedstawi kolega Krzysztof Mulawa, potem także głos zabierze kolega Witold Stoch, ale ja tylko jeszcze jedno powiem, bo to jest dzisiaj clue naszej konferencji. Ostatnie tygodnie, ostatnie miesiące w wykonaniu rządu PiS pokazują, że Polska jest dzisiaj już tylko i wyłącznie państwem z dykty, z paździerzu, takim domem z kartonów. Jak tylko spadnie deszcz, to te kartony się wszystkie zamokną, przewrócą i to państwo nie jest sobie w stanie poradzić na żadnej praktycznie płaszczyźnie. Ani polityki finansowej, ani polityki społecznej, ani polityki zagranicznej, ani żadnej innej. Ten rząd pokazał, że nie jest w stanie, nie jest w stanie prowadzić tego państwa do jakiegokolwiek e, normalnego, zdrowego rozwoju, do tego, by to państwo było podmiotowe na arenie międzynarodowej, do tego, by to państwo normalnie się e, rozwijało, do tego, by to społeczeństwo normalnie się bogaciło. Sukces pierwszych lat rządów Prawa i Sprawiedliwości, w cudzysłowie ten propagandowy sukces programów społecznych, które były efektem tak naprawdę dobrej koniunktury gospodarczej Dzisiaj doprowadził do tego, że Polska znajduje się w głębokim kryzysie i tak naprawdę nie wiemy, jak to będzie wyglądało za, na jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy przyjdzie do wyborów. Mamy nadzieję, że to będzie ten termin, w którym Polacy powiedzą ostatecznie dość rządom Prawa i Sprawiedliwości.